I na czym te moje starania polegały? One polegały na tym, że spotkałem się z wszystkimi, z którymi udało mi się spotkać i wszystkich usilnie na to samo namawiałem. Od Korwina do Stonogi. Przez kanapę K N P, Kongres Nowej Prawicy, większą, kilka kanap mniejszych, rozmaite formacje partyjne, stowarzyszenia, a także środowiska nie tworzące dzisiaj aktywnych organizacji partyjnych, namawiałem. Namawiałem jednak przede wszystkim tych liderów formacji, które, które idą do tego rozdania, idą do tych wyborów, tych, którzy byli, niektórzy z nich byli moimi szanownymi kontrkandydatami w wyborach prezydenckich. I do nich zwracałem się. Było to dość łatwe, ponieważ niektórzy z nich i ze mną szukali kontaktu po to, żeby bardzo szczodrze oferować mi miejsca na swoich listach. Te słynne jedynki, tak? To znaczy propozycja, proszę sobie wybrać jedynkę, no może jeszcze proszę tam pociągnąć za sobą, może trzy, może pięć osób. Ja na te propozycje grzecznie odpowiadałem, że bardzo mnie one zaszczycają, dziękuję, ale nie jestem zainteresowany projektami, które dotyczyć mają mnie indywidualnie, to znaczy, które, mówiąc krótko, mają, mają się ograniczać do uplasowania mojej osoby gdzieś w tej konstrukcji politycznej. Jestem natomiast, i to mówiłem wszystkim, jestem zainteresowany projektem szerszym budowania Komitetu Wyborczego Wyborców, pod którym będziemy razem mogli pójść do tych wyborów. Dlaczego Komitet Wyborczy Wyborców? No bo nie partia. Wiecie Państwo, ta groteskowa nazwa, Komitet Wyborczy Wyborców, bo alternatywą jest komitet partyjny. Partia nie musi, żeby założyć komitet wyborczy, nie musi zbierać tych tam pierwszego tysiąca podpisów, tylko zakłada komitet, bo już wcześniej jest ukonstytuowana jako partia. Ale, tak tłumaczyłem, nie przyprowadzę tych wszystkich życzliwych mnie i dobrze życzących Polsce ludzi, którzy są za mną, nie przyprowadzę ich pod żaden szyld partyjny, bo nie przyjdą. Narodowcy, którzy do mnie przychodzą z różnych narodowych miast i miasteczek, nie zaprowadzę ich pod szyld Korwina. Korwinowcy, kanapony, nie przyprowadzę ich do ruchu narodowego. I tak dalej, i tak dalej. I dlatego nie możemy iść pod jeden szyld partyjny wybrany z tej kolekcji. Musimy, tak tłumaczyłem, założyć szerszy komitet wyborczy wyborców. I grochościanę, <laughs> proszę Państwa. I odbyłem kilka rund takich rozmów i mogę się z tego wyliczyć z kalendarzykiem w ręku, z kim kiedy rozmawiałem.
Jakie argumenty? No argumenty takie, że musimy nasz szyld partyjny jednak dźwigać, bo nie będzie potem dotacji budżetowej, którą się dostaje.
Tabelka, tabel, tabelka się pojawiła.
A tak, w sieci wisi, wisi tabelka na, na stronie jednego z moich szanownych kontrkandydatów, dyskutowana tabelka właśnie, różne opcje, które się kręcą, kręcą wokół tego, tak jak z kimś iść, czy samemu, przeskoczymy trzy procent, nie przeskoczymy, ile, ile na rok, na kwartał, na sezon, na kadencję będzie potem kasy do wyjęcia.
Ile kas, kas, kas.
Tak? No więc to są z całym szacunkiem dla dokonań moich szanownych kontrkandydatów, liderów partyjnych i z całą sympatią dla ich wyborców, to są rachunki, które stały za odmową, odmową budowania szerszego frontu. I dlatego, kiedy dzisiaj oglądam takie zdjęcie, to jest to dla mnie spektakl hipokryzji. Zdjęcie, na którym teraz już nie za pięć dwunasta, tylko pięć po, niektórym się nagle zebrało na jednoczenie. Otóż ja oświadczam, że to teraz mówią dużo o jednoczeniu ludzie, którzy przez kwartał cały poprzedni bardzo konsekwentnie reagowali odmownie na moje projekty. Pytanie skierowane do pana Zbigniewa Stonogi w cyklu kolejnej, kolejna rozmowa z cyklu, którą odbyłem, i wreszcie pytanie decydujące, moment kluczowy. Czy panu zatem zależy na partii Stonoga w Sejmie, czy panu zależy na reformach ustrojowych w Polsce? I odpowiedź jasna, bez wahania udzielona: partia Stonoga. I dlatego nie chce pan Zbigniew żadnych innych koalicjantów. Mnie owszem zaprasza, ze mną chętnie się sfotografuje, ale nie chce żadnego szerszego frontu. Tak? Kongres Nowej Prawicy, kanapa wyżej wspomniana, rozmowy z prezesem, wiceprezesem, z powrotem z prezesem, pośrednicy, emisariusze. Za każdym razem odpowiadam to samo. No przecież nie myślcie, że przyprowadzę do kanapy tych wszystkich wolnościowców, narodowców, katolików, którzy za mną by poszli, może jakbym ich o to grzecznie poprosił. Nie przyprowadzę ich do jakiejś kanapy. Wyjdźcie spod swojego szyldu, twórzmy razem szerszy. Nie. Trzy razy powrót do tego samego. W związku z tym, kiedy dzisiaj, kiedy dzisiaj kanapa jedną nogą stoi tutaj, prawda, w projekcie sztukmistrza z Opola, a drugą nogą stoi kanapa na własnym gruncie i zbiera podpisy, wiecie co? Konkurs ogłosili, tak? Że w których okręgach zbiorą te pięć tysięcy podpisów, to mogą się spodziewać od swoich prezesów nagrody w wysokości pięć tysięcy złotych, tak? W pierwszych dwudziestu dwóch okręgach. No to jest co? Po mojemu to jest, to jest promesa na proceder kupowania podpisów w cenie złotówka za każdy. Tak? Po prostu. Ludzie którzy, którzy spotkali zbieracze podpisów na K W W Szczęść Boże, którzy spotkali na swojej drodze zbieraczy podpisów na pana Zbigniewa Stonogę, tak się przedstawili w każdym razie, powiedzieli, że, że u nich dają dwa złote.
Byli Grzegorz. Byli, byli z
No, więc mówię, tak się przedstawili. Może to jest dywersja jakaś wraża, może to jest wszystko nieprawda. A, wspomniałem, sztukmistrz z Opola. To jest ten jeden, jedyny z moich szanownych kontrkandydatów, z którym, z którym nie miałem okazji wymienić zdania, słowa, spojrzenia.
Opole się nie przyznaje do Kukiza.
Ponieważ wbrew gołosłownym, jak się okazało, deklaracjom pana, deklaracjom pana Pawła Kukiza, żaden kontakt nie został ani nawiązany, ani podjęty. W związku z tym, kiedy czytam, bo mi pokazują koledzy jakieś dramatyczne pytania na Facebookach powywieszane, czemu nie idziecie razem, czemu pan nie może tutaj współtworzyć? No nie mogę, bo nie mam kontaktu, bo pan Paweł Kukiz raczył publicznie wymieniać moje nazwisko, nawet w telewizji ogólnopolskiej na własne uszy słyszałem, dziś dzwonię do Brauna. Ale okazało się, że to jest operetka. To jest operetka. Żebyście państwo dobrze rozumieli, żebyście, żebyście wiedzieli, że tu nie ma żadnego nieporozumienia. Ja, niezrażony tym oszukiwaniem opinii publicznej, wydelegowałem moich emisariuszy, o których wiem, że dotarli do celu, i nie jednego emisariusza, którzy mieli przekazać wiadomość, że owszem, jestem gotowy do rozmów, tak? Poważnych rozmów. Ten kontakt nie został podjęty. A zatem jest zupełnie jasne, jaka jest deklaracja, jak, jaka jest wola polityczna. Tak? Jaka jest wola polityczna. A zatem, proszę państwa, rozluźnijcie się i nie popadajcie, proszę, w syndrom sierocy polskiej prawicy, który na tym polega, że właśnie wypisują ludzie na forach internetowych, y, czemu tatuś i mamusia nie idą razem do wyborów, prawda? Syndrom sierocy. No nie idą dlatego, że nikt nie chce. Dlatego, że nikt nie chce. I jeszcze raz powtórzę, dzisiaj, w ostatnich dniach macie do czynienia z wysypem jakichś inicjatyw zjednoczeniowych. To jest albo refleks szachisty, albo też dywersja. Albo też dywersja nakierowana na to, żeby po prostu wyhamować impet zbiórki podpisów, <laughs> żebyście państwo czekali na to, aż się w najbliższą sobotę zbierze Politbiuro Ruchu Narodowego, prawda? No bo to są to z kolei moje rozmowy z kolegą Marianem Kowalskim, prawda? Żeby to było, żeby to było jasne. Ja sięgałem po słuchawkę na każdym etapie, w każdej rundzie moich rozmów i namawiania wszystkich do tego, żeby iść szeroko. Sięgałem po słuchawkę i dzwoniłem także do Lublina.
Tak? I okazało się za każdym razem, że nie jest w ogóle możliwe spotkanie i, i tak w ogóle to właśnie czekamy, bo tutaj Rada Ruchu Narodowego się zbierze. Kto, y, kto ma sentymenty ulokowane pod tym szyldem, niechaj zważy, czy nie jest przypadkiem rozmienianiem na drobne, żałośnie drobne, całego Marszu Niepodległości, wszystkich tych szumnych zapowiedzi, czekanie w przedpokoju, że może będą trzy jedynki, może pięć, niechby więcej, ale to jest rozmienianie na drobne czegoś, co miało być większe. No i cóż, no i po prostu macie Państwo do czynienia z taką sytuacją. Politbiura tak zdecydowały i to szereg razy. Nie wymieniam mniejszych, nie wymieniam mniejszych, bo po prostu niechaj, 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 yy, cóż, niechaj się znajdą tam, gdzie kierują swoje formacje. Tam, gdzie nikt nie będzie o nich pamiętał. Nie wymieniam różnych mniejszych szyldów. Politbiura zdecydowały ewidentnie przeciwko głosowi członków, działaczy, dołów partyjnych, wyborców. I wiem o tym, ponieważ do mnie przychodzą ci wyborcy. Przychodzą sieroty po, po Korwinie, po Kukizie, przychodzą kanapony większe, mniejsze, narodowe miasta i wszyscy są serdecznie witani. I wiecie Państwo, jaka jest propozycja? Jest czysta, bardzo prosta, jak sądzę, i czytelna. Każdego, kto chciał na ten temat rozmawiać, a ciągle jeszcze jestem na to otwarty, pytam, w których okręgach zechcecie Państwo, panie, panowie, ogarnąć sytuację? Za które okręgi chcecie wziąć odpowiedzialność? Prosta sprawa. Kto weźmie odpowiedzialność za dany okręg, zagwarantuje pomyślne zakończenie zbiórki podpisów, ten może odgrywać wiodącą rolę w tym okręgu. I różnie się ludzie deklarują. Miałem takie śmieszne rozmowy, bo, bo, bo właśnie w, w spotkaniu z taką naprawdę nie za dużą kanapą, o której nigdy Państwo nie słyszeliście i duże szanse, że nigdy nie usłyszycie. Moje pytanie, w ilu okręgach panowie ogarniecie sytuację? Moje pod, pytanie wywołało no, takie zapewnienie, że w sumie no, cała Polska nasza, prawda? Więc poprosiłem, żeby, żeby, żeby chwilę się zastanowili, żeby wyliczyli może tu na karteczce, zapiszcie mi panowie te okręgi. No to zaczęli wypisywać, wyszło im ze dwadzieścia pięć tych okręgów. No więc zwróciłem uwagę, że to wobec tego panowie, panowie macie zdolność zebrania ponad dwieście tysięcy podpisów. Czy tak? To po co w ogóle do mnie przychodzicie? Skoro czemu nie wystawiliście swojego kandydata na prezydenta? Skoro możecie od tak w całej Polsce na gwizdek zebrać dwieście tysięcy podpisów, a może dwieście pięćdziesiąt. No to się koledzy urealnili, że jednak no może tak z pół tuzina tych okręgów. No, ale z innymi, na przykład właśnie z Sejmem Walnym, rozmowa jest bardzo e, bardzo rzeczowa. Sejm Walny, chociaż ma wielkie idee i po prostu ma wielkie tęsknoty, ma tęsknotę, którą ja podzielam, żeby Polska wróciła do swojej formy, żebyśmy przypomnieli sobie nie, nie żebyśmy kultywowali jakieś protezy parlamentaryzmu typu tam referendum, bo to jest proteza, proszę Państwa. To nam dają, żebyśmy się wyszumieli, tak? Wiadomo, że parlamentaryzm jest oszustwem, nie działa i nie reprezentuje naszych interesów. W związku z tym dajmy narodowi tam pogłosować, niech sobie tam zbierają te podpisy, referendum. Sejmikowanie to jest system referendalny, naturalny, oddolny, zlokalizowany konkretnie. Więc Sejm Walny rozmawiał, rozmawiał bardzo konkretnie z nami i zaproponował dwa okręgi, jeden z tych okręgów tutaj niedaleko, Bielsko-Bialski, Bielsko-Żywiecki. I, i w tym okręgu będzie Sejm Walny sejmikował, żeby, żeby wyłonić swoją listę kandydatów. Nie we wszystkich okręgach ten system zastosujemy, ale, ale, ale możemy tego próbkę dać właśnie tam, gdzie Sejm Walny bierze odpowiedzialność za, za to działanie. Tak się, tak się tłumaczę, skonkluduję, proszę Państwa, uczyniłem naprawdę wszystko, żeby nie zakładać własnego komitetu. Nawet kiedy rejestrowaliśmy K W W G B Szczęść Boże, to z nadzieją, że ci darwiniści egoiści, z którymi mam do czynienia, to znaczy ludzie, którzy reagują wyłącznie na, na argument siły i, i rozumują egoistycznie, że wtedy być może zgodzą się na taki układ, że tu ja odkładam swój komitecik, ty odkładasz swój komitecik i razem tworzymy własny. Ale to się nie stało. K W W G B Szczęść Boże istnieje już od paru tygodni i, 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 i to nie spowodowało żadnej reasumpcji.
Od dziesiątego sierpnia.
Odbyłem jeszcze jedną rundę rozmów po dziesiątego sierpnia, żeby to było jasne. Jeszcze przed tygodniem osobiście odmawiał mi pan Janusz Korwin-Mikke, to znaczy przekonywał mnie, że tylko pod szyldem Korwin można iść do tych wyborów. A zatem to, co dzisiaj, to jest dezinformacja, to są spektakle hipokryzji i to są po prostu próżne gesty, które nie miały pokrycia w praktyce politycznej. A szczęść Boże, wiecie jaką ma zaletę? No ma taką zaletę, że gwarantuje nam selekcję kadrową już na samym wstępie, już na wejściu. Po prostu od razu się okazuje, kto jak diabeł wody święconej chciałby uniknąć tego szyldu. Poza tym dużą frajdę sprawia mi myśl o tym, jak w kampanii będą sobie wykrzywiać usta i łamać języki funkcjonariusze frontu ideologicznego wymawiający tę nazwę. To mnie autentycznie bawi, tak? Wyobraźcie to sobie Państwo. No i cóż.